Kaplica Sykstyńska, wielka kaplica papieży, wzięła swoją nazwę od Sykstusa czwartego della Rovere, wielkiego mecenasa głównych piętnastowiecznych artystów włoskich, umbryjskich i toskańskich. Jej arcydzieła, od fresków ze ścian bocznych do tych ze sklepienia i ściany sądu ostatecznego, autorstwa Michała Anioła, zostały wykonane w latach tysiąc czterysta osiemdziesiąt jeden do tysiąc pięćset czterdzieści jeden. I zadziwiają swoim pięknem i doskonałością cały świat od wielu wieków. Każdego dnia po Kaplicy Sykstyńskiej przechadza się wzdłuż trasy Muzeów Watykańskich ponad dwadzieścia tysięcy osób reprezentujących wszystkie kultury świata, religie, różne obszary językowe ze wszystkich kontynentów kuli ziemskiej. Kaplica Sykstyńska jest szczególnym obiektem sakralnym, a zarazem fascynującym dziełem sztuki. Jest ogromną atrakcją odwiedzaną przez fascynatów sztuki, artystów, muzealników, a także zwykłych turystów podróżujących czasami na drugi koniec świata, aby zobaczyć to niezwykłe miejsce. A przecież Kaplica Sykstyńska nie jest zwykłym muzeum. Jest także przestrzenią religijną. Jest kaplicą konsekrowaną, w której na przestrzeni wieków zbierali się kardynałowie i biskupi z całego świata. Jest miejscem unikalnym. Dekoracje ścian stanowią opowieści biblijne, które wykonali najwięksi malarze świata, należący do grona czołowych przedstawicieli włoskiego renesansu. Perugino, Botticelli, Rosselli, Signorelli, Pinturicchio, Ghirlandaio, wspierani przez inne ważne osobistości świata sztuki z tamtego okresu. Wiele lat później pracę na sklepieniu oraz ołtarzu powierzono Michałowi Aniołowi. Z zadaniem poradził sobie doskonale.
Przedstawił na sklepieniu dzieje świata od chwili jego stworzenia. Historie biblijne, odkupienie, a w końcu sąd ostateczny. Wszystko opowiedziane jest spójnie, z niezwykłym przekazem i głębią. Za tę tytaniczną i doskonałą w formie i treści pracę przeznaczeniem Michała Anioła było przejść do historii po wsze czasy. piętnastego sierpnia tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku, święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, papież odsłonił cykl obrazowy, który dopiero co został ukończony, kiedy tynk był jeszcze mokry. Dzięki swoim dużym rozmiarom, ujednoliconym przez przemyślany projekt, który podkreśla i wyważa je, nie niwelując w ten sposób stylistycznych wariacji i tendencji każdego z nich, dwanaście paneli stanowi artystyczną całość, jakiej nigdy wcześniej nie widziano w Rzymie. Artyści Kaplicy Sykstyńskiej przenieśli do Watykanu perspektywę, naturalizm, iluzjonizm, umiejętności kompozycyjne i sceniczne, harmonię barw, nieskończony i nieskończenie urzekający świat widzialnego piękna oraz ludzkich postaw, emocji i uczuć. Łatwo wyobrazić sobie zachwyt i zdumienie, jakie freski w kaplicy musiały wzbudzić wśród członków dworu papieskiego oraz w rzymskim i włoskim świecie sztuki. W istocie freski Kaplicy Sykstyńskiej, ukończone w nieprawdopodobnie krótkim czasie między jesienią tysiąc czterysta osiemdziesiątego pierwszego roku a latem tysiąc czterysta osiemdziesiątego trzeciego roku, stanowią najbardziej niezwykłą malarską antologię włoskiego renesansu w jego kulminacyjnym momencie. Obecna piętnastowieczna Kaplica Sykstyńska posiada dwanaście paneli, po sześć na każdej ścianie. Dzieło sztuki jest perfekcyjnie przejrzyste. Mojżesz i Chrystus to dwaj prawodawcy. Mojżesz w Starym Testamencie, a Jezus w Nowym.
Pietro Perugino przedstawia trzy panele: Chrzest Chrystusa, wędrówka Mojżesza do Egiptu, wręczenie kluczy świętemu Piotrowi. A jeden, powołanie pierwszych apostołów, jest autorstwa Domenico Ghirlandaio, innego wielkiego malarza fresków tamtych lat. Spośród Florentyńczyków i Toskańczyków należy wymienić Cosimo Rossellego, autora Mojżesza przyjmującego tablicę prawa, Kazania na górze i Ostatniej Wieczerzy, Biagio d'Antonio, przedstawiającego dramatyczne, ekspresjonistyczne przejście przez Morze Czerwone, Lukę Signorellego, wspieranego przez Bartolomeo della Gattę i Botticellego przy pracy nad fragmentem przedstawiającym testament Mojżesza. Specjalny fragment poświęcony jest Sandro Botticellemu. Jego śmiałym kreskom, zakrzywionym i melodyjnym liniom, które tworzą niezwykle realistyczne sceny pełne uczuć, wdzięku, niepokoju i pasji. Jego dziełem są trzy prostokątne panele. Historie z życia Mojżesza, kuszenia Chrystusa, ukarania Koracha, Datana i Abirama. Trzy duże freski Sandro Botticellego na wysokim poziomie stylistycznym i w niemal doskonałych warunkach konserwatorskich stanowią najważniejszy element jego dorobku, który można porównać jedynie z kolekcją słynnych arcydzieł przechowywanych w Uffizi. Najlepszym sposobem na zrozumienie stylu Buonarrotiego jest docenienie kontekstu kulturowego, w którym dorastał. Właśnie z tego zbioru arcydzieł, od Ghirlandaio, w którego warsztacie Michał Anioł praktykował jako młody uczeń, od Botticellego i Perugina, z którymi znajomość udało mu się nawiązać, zrodziło się oszałamiające tempo, które w nieco ponad dwadzieścia lat doprowadziło do powstania fresków na suficie. Rok tysiąc pięćset ósmy jest niezwykle ważną datą w powszechnej historii sztuki. W tymże roku Juliusz drugi wyznaczył Michała Anioła Buonarrotiego, młodego trzydziestolatka, do pomalowania sufitu kaplicy Sykstyńskiej. Michał Anioł zakończył pracę trzydziestego października tysiąc pięćset dwunastego roku.
Artysta, który przez cztery lata nieprzerwanie pracował nad sufitem Kaplicy Sykstyńskiej, był mężczyzną w kwiecie wieku i podszedł do pracy z niezwykłą energią i determinacją, bez asystentów i współpracowników, w samotności, co było pewnego rodzaju pojedynkiem, walką ramię w ramię z tynkiem, na którym miały być umieszczone figury. Michał Anioł pracował niemal samotnie na rusztowaniu w Kaplicy Sykstyńskiej. Na początku miał pewne problemy, ponieważ nie opanował perfekcyjnie warsztatu fresku, ale z czasem odnalazł właściwą technikę i rytm. Michał Anioł stopniowo zaczął zdawać sobie sprawę z ekspresyjnego potencjału fresku i doskonałego połączenia tej techniki z jego inwencjami. W środku sztucznej ramy architektonicznej, która jest arcydziełem perspektywicznego iluzjonizmu, znajduje się imponujący wszechświat złożony z faktów i liczb. W jego centrum znajduje się dziewięć prostokątnych paneli, cztery duże i pięć małych, wypełnionych scenami z Księgi Rodzaju. Oddzielenie światła od ciemności. Stworzenie słońca, księżyca i roślin. Oddzielenie ziemi od wody. Stworzenie Adama. Stworzenie Ewy. Grzech pierworodny i wygnanie z raju. Ofiara Noego. Potop. Pijaństwo Noego. Jest to sekwencja ikonograficzna tych scen, podczas gdy kolejność, w jakiej zostały namalowane, jest odwrotna, ponieważ Michał Anioł rozpoczął malowanie od części sufitu odpowiadającej ścianie wejściowej. To, co zaskakuje we freskach na suficie przedstawiających sceny z Księgi Rodzaju, to ogromna zdolność Michała Anioła do radykalnego i błyskotliwego ponownego odkrywania ikonografii utrwalonych przez wieki. Ojciec Przedwieczny, który oddziela światło od ciemności, jest postacią unoszącą się nad prymitywną nicością. To właśnie wir stworzenia. Z jednej strony światło dzienne, a z drugiej ciemność nocy. Nagły błysk, od którego wszystko się zaczęło.
W ten sposób Michał Anioł zobrazował swoją ideę wielkiego wybuchu. W stworzeniu Adama pierwszy człowiek leży na ziemi, z której pochodzi. Ale to iskra, która emanuje z palca wskazującego Boga, stykającego się z palcem Adama, tworzy go, jakby poprzez przekazanie pewnego przepływu elektrycznego. Bóg nadchodzi w chwalebnym wichrze potęgowanym przez czerwony płaszcz, w którym jakby osłonięci żaglem nadmuchanym przez wiatr znajdują się aniołowie z jego orszaku, co podkreśla moc Najwyższego. Centrum stanowią następujące po sobie sceny z Księgi Rodzaju, opowiadające o kosmogonii, pochodzeniu człowieka, grzechu pierworodnym, tragicznej erupcji zła, potop, pijaństwo Noego. Ludzkość jest nieubłaganie skazana na zło, przemoc i śmierć. Ale Bóg jej nie opuszcza. Interweniuje, aby chronić naród wybrany w biblijnych wydarzeniach przedstawionych w rogach sufitu. Bóg nie wycofuje się. Pozwala ludziom kultywować oczekiwanie i nadzieję. Świadectwem Chrystusa, który ma nadejść, są w rzeczywistości prorocy i sybille, podczas gdy Jego przyjście na ziemię następuje powoli. Jest pieczołowicie przygotowywane przez pokolenia. Przepełnione setkami figur ogromne malowidło sklepienia sykstyńskiego zostało ukończone przez Michała Anioła trzydziestego października tysiąc pięćset dwunastego roku, po czterech latach niestrudzonej pracy. Historia Kaplicy Sykstyńskiej mogłaby zakończyć się trzydziestego października tysiąc pięćset dwunastego roku. Mimo to dzieło było kontynuowane i zakończyło się ponad ćwierć wieku później, gdy nadszedł czas sądu ostatecznego. Najważniejszego dzieła późniejszych lat, ukończonego przez Michała Anioła w latach tysiąc pięćset trzydzieści sześć do tysiąc pięćset czterdzieści jeden pod panowaniem papieża Pawła trzeciego Farneze. Włochy znacznie się zmieniły w stosunku do lat, w których powstawały freski na suficie. Rzym przeszedł ataki epokowe. Wszystkie regiony, z wyjątkiem Wenecji, zostały poddane obcym mocarstwom.
W tych trudnych latach Michał Anioł dokonuje swojego ostatniego malarskiego wyczynu. Jeśli Kaplica Sykstyńska jako całość przedstawia historię i los człowieka stworzonego przez Boga oraz powierzonego zbawczemu przewodnictwu Kościoła, nie można pominąć sądu ostatecznego, czyli końca historii dla każdego. Ostatniego przyjścia Chrystusa na ziemię, aby sądzić żywych i umarłych, by na zawsze wymazać wszystko, również czas i historię. W tym nierealistycznym, metafizycznym świecie, w którym nie ma już czasu, ponieważ historia się skończyła, wszystko dzieje się w tym samym momencie. Zmartwychwstanie i sąd, piekło i raj. Głównym punktem kompozycji, niemalże napędem tej przerażającej machiny, są aniołowie grający na trąbach, którzy wzywają zmarłych do zmartwychwstania. Plątanina nagich młodych mężczyzn prezentujących dwie otwarte księgi. Małą, wzywającą sprawiedliwych do nieba, i dużą, skazującą potępionych na piekło. Ponieważ wielu jest wezwanych, ale niewielu wybranych. Przedstawione dowody na sądzie ostatecznym to instrumenty męki pańskiej, przechowywane przez aniołów w ścianie fresku. Krzyż i kolumna biczowania, korona cierniowa, gąbka nasączona octem. Dlatego, że Chrystus umarł za nas, zostaniemy osądzeni przez krzyż. Zgodnie z naszą wiernością wobec krzyża będziemy zbawieni lub potępieni. Takie znaczenie mają symbole męki pańskiej. Fresk Michała Anioła przedstawia triumfujący kościół rozmieszczony w półkolu wokół sędziego. Przedstawia również świętego Bartłomieja, często uznawanego za autoportret samego Michała Anioła.
Anioły i demony walczące ze zmartwychwstałymi oraz piekielny ogień wydobywający się z pęknięć w ziemi. Są też nagie postacie, niezwykła reprezentacja piękna i chwały ludzkiego ciała, która wprawia w zakłopotanie najbardziej prawe dusze. Papież Paweł trzeci Farnese, jak podają kroniki, klęczał przerażony, ze łzami w oczach, tego październikowego dnia, w Wigilię Wszystkich Świętych tysiąc pięćset czterdziestego pierwszego roku, kiedy sąd ostateczny został odsłonięty. Następca Pawła trzeciego, który zmarł w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku, pokornie próbował doradzić Michałowi Aniołowi, aby jakoś ukrył nagość, ale dopóki Michał Anioł żył, nikt nie odważył się tknąć jego arcydzieła. Dopiero po jego śmierci w tysiąc pięćset sześćdziesiątym czwartym roku fragmenty, które były lub mogły wydawać się bardziej skandaliczne, zostały zamaskowane za pomocą przemalowań i draperii. Tego niewdzięcznego zadania podjął się malarz Daniele da Volterra, doskonały artysta, który z tego powodu otrzymał przydomek Pragettone, majtkarza, co na zawsze zmieniło jego sławę.